Dzień dobry Państwu, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, turniej piłkarski Tauron Football Cup na Stadionie Czarnych przy ulicy Śniadeckich w Jaśle trwa. Pogoda jak widać deszczowa, bardzo zimna, bo jesienna, zresztą widać musiałem ubrać kurtkę, firmowej bluzy nie mam, bo tamta firmowa bluza Koncertomania Jasielska i okolice jest na sezon letni, a teraz się rozpoczyna sezon jesienny. Imprezy plenerowe trwają nadal, także dzieje się na Stadionie Śniadeckich w Jaśle, a już potem nie wiadomo której godzinie gość specjalny Mateusz Mijal specjalnie na turniej w Jaśle. To jest turniej roczników piętnaście plus i młodszych. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Zanim zaproszę Państwa do obejrzenia krótkiej relacji z pikniku, z turnieju, oprócz zawodów piłkarskich i koncertu Mateusza Mijala, mogą Państwo znaleźć w Jaśle stoisko gastronomiczne oraz kosmiczny dmuchany plac zabaw dla najmłodszych. A więc już teraz mogę powiedzieć, serdecznie zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiej relacji z dzisiejszego wydarzenia w Jaśle. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Tutaj, proszę Państwa, teraz znajduję się w strefie drugiej części wydarzenia turnieju futbolowego dla najmłodszych i starszych. W tej strefie mogą Państwo nabyć obiad dnia, czyli frytki, jakaś kasza tam zauważyłem. I można zasiąść z zawodnikami, również zjeść. Już się rozpada trochę deszcz. Jak widać, tak jak mówiłem, pogoda niepewna, a już o godzinie trzynastej trzydzieści koncert gościa specjalnego Mateusza Mijala. No i kolejna część wydarzenia. Także lecimy dalej i zapraszam serdecznie już za jakąś godzinę, dwie.
Proszę Państwa, Stadion Czarnych, Mateusz Mijal, nasz jaślanin dla strony na Facebooku KONCERTOMANIA Jasielska i okolice już wkracza na scenę.
Właśnie nasz gość zaprosi Was już niemalże osobiście do tegoż koncertowego grania po raz kolejny, po raz kolejny w
Jakie piosenki zaśpiewasz?
No zaczynamy w Zakopanem Cię poznałem, będzie Winny, Góraleczka, także jeżeli jeszcze macie ochotę, przybywajcie, a jak nie, no to pozdrawiam serdecznie wszystkich, całe Jasło, pozdrawiam.
swoim rodzinnym mieście z porcją przebojów, które mam nadzieję również i zaśpiewacie z Mateuszem już za chwileczkę.
Gorąco, całe Jasło, jest mi bardzo miło, że mogę być dzisiaj z wami w ten szczególny dzień, szczególny czas, słoneczko wyszło, także bardzo się cieszę, że możemy być dzisiaj razem. Gram u siebie tak naprawdę, także bardzo się cieszę, że mogę być dzisiaj z wami, słuchajcie. No to co, na początek w Zakopanem Cię poznałem, taka piosenka bardzo do tańca i do y, takiego poruszania się szybkiego. Jedziemy, teraz właśnie ten numer, jeszcze raz, zróbcie jakiś hałas! I łapki w górę teraz, kochani. Pokażcie, jak klaszczecie. Ej! I w górę. Hop, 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 hop. I wszyscy klaszczą i kto ma ochotę, ten śpiewa, ten klaszcze, ten tańczy. Jedziemy! Hop, hop. Ej! Śmiało. Orkiestra na skrzypeczkach grała podhalański hit. Twoje uwagi w Zakopanem cię poznałem, tak bardzo pokochałem. Piliśmy słodkie wino, tańcz ze mną, tańcz dziewczyno. W Zakopanem cię poznałem, tak bardzo pokochałem. Pięknie. Piliśmy słodkie wino, tańcz ze mną, tańcz dziewczyno. Bałem serenady, znacie, w twoich oczach ośnie. Dziewczyno, dzisiaj za mąż pójdziesz, hej. I razem w Zakopanem cię poznałem. Wszyscy tak bardzo pokochałem. Piliśmy słodkie wino, tańcz ze mną, tańcz dziewczyno. W Zakopanem cię poznałem, tak bardzo pokochałem. Piliśmy słodkie wino. A po latach, gdy już głos przy kominku, tak bardzo pokochałem. Piliśmy słodkie wino, tańcz ze mną, tańcz dziewczyno. Ej, w Zakopanem cię poznałem, Tak bardzo pokochałem. Piliśmy bardzo! No pięknie się tutaj, słuchajcie, roztańczyliście się na dobre, żeby tutaj się lepiej śpiewało. Znamy? A jak nie znam się obok, zostań jakiś czas. Ma tu nikogo oprócz nas. Słowa już nie zmienią nas żadne. Jest mi wszystko jedno, naprawdę. Kiedy czasem niebo traci blask i niech się ludzie śmieją, choć do mnie słowa nic nie zmienią. Tak sądzę, czekamy z nadzieją na słońce, kiedy każdy dzień jest taki sam. Więc nie mów nic, bo słowa są dzisiaj niepotrzebne nam. Słowa już nie zmienią nas żadne. Wszyscy jest mi zielone do góry i słońce, czekamy z nadzieją na słońce, kiedy każdy dzień jest taki sam. I głośno ze mną, wow, wow, wow. Zaśpiewamy? Wow, wow. Super! Jest mi wszystko jedno, traci blask, a niech się ludzie śmieją, choć do mnie słowa nic nie zmienią. Słońce, czekamy z nadzieją na słońce, kiedy każdy dzień jest taki. Piłkarze nam rosną, bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj wszyscy cudownie spotkać i cudownie bawić.
Tauron Football Cup, turniej w Jaśle przy Stadionie Czarnych w Jaśle dobiega końca.
Słuchajcie, jeszcze jedna melodia. Oczywiście zapraszam później do zdjęć, jak macie ochotę.
Na scenie koncert Mateusza Mijala.
Zapraszam was gorąco.
No i wkrótce wręczenie nagród dla najmłodszych i starszych uczestników imprezy już wkrótce.
Podejdźcie tutaj pod scenę i będziemy trzaskać tyle fotek, ile chcecie. Jeszcze jedna melodia. W Zakopanem cię poznałem.
Zapraszam do obejrzenia relacji z dzisiejszego wydarzenia w Jaśle.
Na zakończenie ode mnie dzisiaj, żebyście naprawdę byli uśmiechnięci zawsze, zdrowi, radośni. Jeszcze raz pięknie dziękuję za to, że mogłem być dzisiaj z wami.
No i do obejrzenia fotorelacji na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.
Bardzo dziękuję zarządowi O K S Czarni Jasło za zaproszenie, za to, że mogłem dzisiaj tutaj też wystąpić, spotkać się z wami, odwiedzić moje rodzinne, cudowne strony.
Jak widać, los oszukuje trochę.
Dziękuję bardzo!
Padało, teraz troszkę się wypogodziło. Także serdecznie zapraszam do obejrzenia strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.
W Zakopanem cię poznałem jeszcze. A teraz się tańczymy, bawimy wszyscy, słuchajcie.
Tak się bawi Jasło na koncercie Mateusza Mijala, rodowitego Jaślana.
Robimy totalny ogień.
Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.
I w górę! Wieczory w Zakopanem, gdy orkiestra na skrzypeczkach grała podhalański hit. Twoje usta tak czerwone, twoje serce tak szalone. Hej kochana, wypij ze mną aż do dna. I w Zakopanem cię poznałem, tak bardzo pokochałem. Piliśmy słodkie wino, a ze mną tańcz dziewczyno. W Zakopanem cię poznałem, tak bardzo pokochałem. Piliśmy słodkie wino, a ze mną tańcz dziewczyno.
Pod Giewontem ci śpiewałem, tak bardzo pokochałem. Piliśmy słodkie wino. Jeszcze raz poproszę, wszystkie dłonie do góry.
Zostawiamy sobie takie trzy metry, trzy metry strefy buforowej, także tutaj chłopcy jeszcze dwa kroki do tyłu.
Teraz, proszę Państwa, wręczenie nagród dla najmłodszych i starszych zawodników turnieju futbolu w Jaśle.
I tak jak mieliśmy okazję na samym początku witać Was na dzisiejszym wydarzeniu, które już no niestety powolutku przechodzi do historii.
Oceną Mateusz Mija rozdaje najmłodszym i starszym autografy.
Prosimy, abyście ustawiali się pięknie w tutaj szyku odpowiednim.
No i tak jak wspominałem, serdecznie zapraszam wkrótce do obejrzenia fotorelacji dzisiejszego pikniku na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, a już w przyszłym tygodniu w sobotę, jak będzie pogoda, widzimy się na pikniku lotniczo-motoryzacyjnym na lądowisku Ikar w Jaśle i można powiedzieć, sezon letnich wydarzeń plenerowych uważamy za zakończony w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Za momencik zobaczcie te piękne puchary, właśnie otagowane nazwą dzisiejszego turnieju TAURON Football Cup. Powędrują do naszych drużyn, które zaszczyciły nas swoją obecnością. Są też, moi drodzy, indywidualne wyróżnienia, a dla wszystkich piłkarzy oczywiście okazjonalne, pamiątkowe medale.
No i powoli trzeba ruszać do kameralnych wydarzeń.
Jak już wspominałem, nasi wyjątkowi goście już za chwileczkę ruszą do Was i będą obdarowywać Was tymi pięknymi medalami, które będą Wam przypominać właśnie o wizycie w Jaśle dzisiejszego dnia.
No i sezon wydarzeń plenerowych. Do zobaczenia znów za rok w sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak wspominałem, serdecznie zapraszam do obejrzenia strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.
Drodzy Państwo, jeszcze chwileczka cierpliwości i ruszamy do naszych młodych zawodników.
Kto jeszcze nie zalajkował, kto jeszcze nie polubił, serdecznie zapraszam, Szymon Konieczny.
Kochani, gorące brawa, gorące brawa, słuchaj. Również, moi drodzy, przypomnę, że inicjatorem tego potem puchar, który w rękach trzyma Eko Tauron. E... Jak tylko zawisną medale na szyjach naszych młodych piłkarzy, to ja też proponuję jeszcze szybką sesję fotograficzną, tak żeby gdzieś tam w mediach społecznościowych na swojej pewnością będzie.